Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek ze Shreka. W poprzednim odcinku wraz z naszym niezastąpionym osłem przemierzaliśmy niebezpieczny, magiczny las. Dzisiaj kontynuujemy naszą wyprawę w tym jakże niesprzyjającym środowisku. Zobaczymy, co nas spotka dzisiaj. Sterowanie jakie było, dobra.
A, ogniożygi, można się smażyć.
Aha, rozumiem, że na dzień dobry mamy jakieś ziejące ogniem kwiatki. Sympatycznie. Jak on powiedział, ogniożygi? W sumie ma to... Ała, ała. W sumie ta, ta nazwa ma sens. No ja zaraz, zaraz będą pieczone ośle łóżka.
Rozumiem, że przez to, że nie czujesz się uwiązany, ale...
A, tutaj mi jeszcze jakieś drzewo bije w ogóle.
Ja cię...
<clears throat> Dobra, drzewo pokonane. Tak na marginesie nagrywam ten odcinek y, dzień po poprzednim, dlatego też nadal jestem trochę chory i przepraszam za wszelkie zakłócenia w moim głosie wynikające z tego faktu.
Pieniążki, pieniążki! O, niezły jestem.
Fajnie, że takie wielkie zmutowane drzewa współpracują sobie z tymi wieśniakami, a mnie atakują.
Nawet pieniądze szczęścia nie dają.
Okej. Dobra, zbieramy monetki. W sumie jakieś życie by się przydało, bo tak jak ostatnio w ogóle go nie traciliśmy, tak teraz nieźle się przypiekłem.
Słyszałem, że w lesie mieszkają zajączki i wiewiórki. Nie jakieś zmutowane drzewa i maniakalni osłożołek.
Tu widzę jakiś sklep.
Co do... Będę sobie musiał O, już Nie lubię natury.
No ty co, nie widzisz mnie? Okej. Chyba, że tak.
Natura i gadające osły.
No i widzimy dynie wybuchowe, ale w sumie nie wiem, czy one mi się do czegoś przydadzą. Dobra, nie będę ich zbierał, bo jeszcze mi wybuchną w paszczy i... O!
Tak jest!
Koń... O, kończynka odnawia całe życie, dobrze wiedzieć. Przyda się. Jak widzicie, a może i nie, nasz pasek życia się powiększył po raz kolejny. W sumie dawno listu gończego żadnego nie było. Widać, źle ich szukam. Będziemy coś kupować? Nie, po co nam to?
Ja się w to wplątałem.
Jesteśmy pro elokoksy i nie potrzebujemy jakichś soczków wzmacniających. Oj, bym tam wpadł. A teraz to wiecie, teraz mi niepotrzebne jest leczenie.
Fajnie by było znaleźć jeszcze jakiś. Podobno za każde trzy czeka jakaś fajna nagroda.
I mamy kolejny zapis.
Udało ci się.
Tak. I wieśniaków z pochodniami. Co oni chcą z tymi pochodniami zrobić? Wsadźcie se w tyłek te pochodnie.
Może mam paranoję, ale coś mi się w tym drzewie nie podoba.
Coś tu słyszałem w ogóle. Nie, może mi się wydawało.
Niedobrze mi się robi od tego lasu.
Oczywiście sobie nie sprawdziłem czasu. I znowu nie będę wiedział, ile nagrywam. Trudno, jakoś to przeżyję.
Okej, to już mamy dobrze, teraz to.
Ile ja jeszcze będę musiał znosić?
Och, jak, jakaż to łamigłówka jest, to ja nie wiem. Nie, jeszcze nie. Teraz? Tak. I kolejny wieśniak. I kolejne drzewa. Czym one rzucają w nas? Jabłkami jakimiś? Cholera je wie.
Tego się nie spodziewałeś, co?
I mamy batonik na szczęście, chociaż w sumie coś one słabo biją. Nawet nie pamiętam, czy w tej grze jest jakaś opcja zmiany poziomu trudności.
Fajnie, pieniądze. Nigdy nie ufaj krzakom, które robią coś takiego.
Czy to jest tylko jeden poziom trudności, bo tak jakoś trochę łatwo jest.
Choć pieniądze szczęścia nie dają.
Pomijając ten fakt, jak na początku tego odcinka prawie umarłem, no ale dobra.
Głupi jesteś?
Dobra, idziemy dalej za strzałkami.
Następna krzepa w kostce jest moja. Koniec, kropka.
Kolejne ogniożygi. Jakiś list gończy by się przydał, ale w sumie w lesie raczej nie ma listów gończych, bo kto by je widział.
Teraz to się doigrałem.
Nie wygląda to zbyt dobrze. Dobra. Otwieramy sobie bramę. I idziemy. I znowu nie zebrałem tego złota. Dobra. No i nagle się dzień stał. Okej.
Szaman Rico? To jest wręcz cudowny i całkiem niepodejrzany zbieg okoliczności. Szczególnie, że straciłem z głodu resztki instynktu samoobroniczego. Mm. Szkoda, że Shrek się nie załapał.
Ośle, serio? Nie. Wcale to podejrzanie nie wygląda. W ogóle. Zbieramy tutaj te wszystkie ładne rzeczy, jakie mamy, a nie darmowe żarcie. Ja ci dam darmowe żarcie. W ogóle to nie brzmi podejrzanie, ośle. <clears throat> Pozbieramy sobie przez ten czas monetki. Noż kurde, no. Teraz nie wejdziesz na to. Oczywiście. Wejdziesz na to? Nie. No ja nie wierzę. Jeszcze raz. Wybij się jakoś lepiej. No, o to chodziło. Dobra. Dobra, idziemy zobaczyć to darmowe żarcie, chociaż... Przeczuwam kłopoty. Na szczęście o drzwi się... O grzyby się... Aha.
O, bracie, teraz to normalnie.
Jasne. Ośle żarcie. Wcale to nie było podejrzane. Jeszcze się patrz dłużej.
Shrek, ratuj, dopadli mnie!
Gratulacje. W sumie ciekawe, skąd się, skąd się Shrek tu wziął. Rozumiem, że teraz Shrekiem będziemy grać.
Oho, coś ty się znowu wpakował, ośle.
O, stary, no całe szczęście, że jesteś.
I kolejna banda wieśniaków.
Tak, jak widzimy, znowu jesteśmy ogrem. Czyli w sumie wróciliśmy do tego, co było na początku.
Ratunku, błagam, pomóżcie mi!
No już cię uwalniam.
Dzięki, Shrek. Pewnie dziwnie się czujesz, że jak raz dla odmiany to ty mnie uratowałeś.
Mógłbyś czasem myśleć głową, nie żołądkiem.
Dokładnie, ośle.
Może na początek przez pięć sekund.
Co, pod rząd? <laughs> Shrek, nie wygłupiaj się. Gdzie teraz?
Tędy. Ośle, mógłbyś nie iść w stronę pułapki?
Skoro mu tam tak dobrze było w tej pułapce, to zostaw go, Shrek, niech on sobie siedzi. Powodzenia mu życzę. Mogę już iść? Czekajcie, ja tu jeszcze przejdę, zobaczę, że tutaj przypadkiem nic się nie kryje. Ale chyba nie. Albo jestem ślepy. Dobra, idziemy stąd. Osioł idzie za nami. Ojej, teraz będzie za nami łaził. No dobra. Rozumiem, że teraz mam się Shrekiem złapać tej liny. Tylko w sumie nie wiem za bardzo. Czy mógłbyś się przestać odbijać? Dziękuję. Tylko jak ja mam to zrobić? Lol. Jakoś się muszę złapać tej liany, która tam wisi, ale za bardzo nie wiem jak. Może jakoś tak? Nie, no też nie. Lol. A tam coś jest, ja tego nie zauważyłem wcześniej. Jak ja mogłem tego nie zauważyć? Może tego nie było po prostu. No nic, idziemy dalej. Jak widzicie, mamy dwieście sześćdziesiąt monet z osłem, ale w sumie ich nie będę chyba używał, bo... A osioł? Jak przejdzie?
Jak ja mam się niby przedostać przez tę wodę?
Hmm, trzeba to rozegrać strategicznie.
To znaczy? To znaczy trzeba zapisać grę.
Zapisuję.
I mamy tutaj liść do odbijania się. Rozumiem, że... Aha, no dobra. Aha, okej. Fajnie, że ta deska w ogóle się nie przesunęła, a mimo tego osioł jakoś przeskoczył. Nie no. Nie wnikam. Idziemy dalej. Drzwi się otworzyły, wszystko jest ślicznie, pięknie i uroczo.
To chyba na niedźwiedzie. Dobrze, że jestem osłem.
No ale myślę, że i tak by cię je złapała. I znowu ogniożygi. I banda wieśniaków. Ośle, zamiast się tak patrzeć, to byś też trochę ich pobił.
Ja też tak mogę, wiesz?
Ała.
Mam tu coś dla ciebie. O tak!
Jakieś takie łyse to drzewo jest. Mamy slalom. Zaraz pewno wpadnę w jakąś pułapkę.
Ciągle mam wrażenie, że ominąłem jakiś list gończy po drodze. W sumie dawno ich nie było. I kolejny zapis. W sumie zapisy w tej grze są zawaliście często. Co to? Aha, tam inaczej się dostanę, dobra.
A nie, no to już przesada.
Miłego dnia! Może trochę przesadziłem.
Nie, nie zda, nie wydaje mi się, Shrek.
Uwaga, boleć!
No to co? Dynia. Ja bym chciał się tam dostać. Bo tam jest dużo skarbów i szczęścia.
Ej!
Ale nadal nie widzę żadnych listów gończych. A jestem bardzo ciekaw, co za trzy jest, bo tego naprawdę nie pamiętam. Tutaj mamy jakieś wozy. Dobra. Rozumiem, że... Czekajcie. Nie, tu nic nie ma. Nie, to nie. Bierzemy dynię. Jak się bierze. Dobra. Oczywiście musiałem w pułapkę wleźć, bo po co? <clears throat> Ta, jeszcze mi wybuchła w rękach. Gratulacje. Dla mnie. Jeszcze raz. Nie tak? Myślałem, że to dyniami trzeba rozwalić. Nie no, spróbuję jeszcze raz. Nie no, coś tam... O, udało się. No dobra.
Ojej! Ale wyrosła! Zwalczaj dynię dynią, jak to mówią.
Yy, rozumiem, że chyba tutaj powinna jeszcze ta dynia stać.
Przerobimy cię na placek warzywny.
Mniejsza z tym.
Magiczne muchomory, wujek Kłapouchy coś tam o nich kiedyś wspominał.
Wujek kłapouchy.
E, pamiętam jak dziś, zielone dobrze, czerwone źle.
Okej.
Czyli muszę wskakiwać na zielone.
Nie wygląda to na zbyt skomplikowane. Ała. Chyba wskoczyłem na czerwony. Aha, no ale to było trudne. Biorąc pod uwagę, że można było te grzyby w sumie przeskoczyć.
Botanikiem nie jestem, ale
I kolejne wściekłe drzewo, srające jabłkami.
Kolejna anonimowa ofiara.
Idź w cholerę. Oj, tu będzie chyba trochę gorzej.
Mam tu coś dla ciebie.
O, tam coś jest.
Tak!
Na razie tu nie idziemy, bo ja tutaj widzę jakieś ciekawe rzeczy.
w pobliżu są jakieś ruiny poziomki. Albo
<clears throat> Mogę się tam dostać? Oczywiście. O, jakiś secret.
To dla mnie?
Widziałby kto. O, widzę list gończy. No to co? Aha, wybuchowa beczka, dobra. <clears throat> Właściwie skrzynka.
Ładnie tu u was.
Znowu? Już było jedno darmowe żarcie. Ja bym się chciał tam dostać, bo ja tam widzę list gończy. Myślę, że tak tutaj nie przejdziemy. A, tu jest dźwignia, dobra. <clears throat> W sumie nie pamiętam, czy ten sekret, secret kiedyś odkryłem. Ale fajnie wiedzieć.
Fajnie.
Jak zwykle nacisnąłem spację i mi otworzyło mikstury. Cóż to za list gończy? Poszukiwany grzeszny grzechu za krzywdy, których zaznał odeń ród niewieści.
Moje gratulacje. Uzyskałeś dostęp do poziomu bonusowego.
No i co, zebrałem trzy, jakiś poziom bonusowy?
Skup się. Musisz zebrać jak najwięcej monet.
Oj.
Zagrtyka, więc w przeciwieństwie do reszty gry nie ma tu miejsca na żadne wygłupy. Zaczynamy odliczanie. Gotowy? Start!
Okej, rozumiem, że tu mamy minigierkę w zbieranie monet. Ała, no ta. Bałem się, że ten poziom premiowy bardzo szybko zakończymy. Idę górą, bo widzę, tutaj są bardziej cenne worki ze złotem. W sumie można tu dużo złota zebrać. Jezu, prawie spadłem. Już mało czasu jest.
Czas minął.
Koniec już!
Nieźle. Naprawdę nieźle. Jak chcesz, to potrafisz.
Nawet nie wiem, ile monet zebrałem, ale w sumie wydawało mi się, że miałem trzysta, coś teraz mam pięćset, więc nieźle. Co nie zmienia faktu, że i tak wątpię, że je wydam na mikstury. Choć jeszcze zobaczę, jak to będzie. Rozumiem, że muszę wskakiwać na żółte grzyby, które... Nie wiem, to chyba napisali, że zielone są. Niech będą zielone. A coś stanie, jak skończę na czerwony? Aha, cofnie mnie, dobra. <clears throat> Szybciej, szybciej. Muszę ratować. <sighs> Nie wyszło. Zdążę tak? No kurde, nie. Dobra, dobra, jest, jestem, jestem, jestem. A, oszukałem system. Można i tak.
Shrek, słyszysz to?
Co znowu? No. Czyżby kot w butach? Spotkanie numer jeden.
O, niewiele brakowało.
Do czego? Ja czasami nie rozumiem w ogóle, co osioł ma na myśli.
Pomoże, Shrek! Zrób coś, to pirat! I ma ogon i ten, no, kalosze.
Bynajmniej jestem muszkieterem. Skąd? Jestem kotem.
Nie, jesteś piratem i masz kalosze.
Niedorzeczność to zacne buty z włoskiej skóry. Są wyrazem mojej...
Boże, ten kotek okropnie wygląda.
Dość! Jestem tu, by cię zabić, ośle. Szykuj się na śmierć.
Oho, widzimy, to jakaś ostra arena jest. Będzie jakaś, rozumiem, że to jest, powiedzmy, walka z bossem. Ale jak się z tym bije?
Rób uniki na lewo i prawo, albo ten pirat w kaloszach zadrapie cię na śmierć. No dalej, walnij go tak, żeby mu spadły buty.
Nie wiem.
Celuj mu w akcent.
O co tu chodzi?
Gdzie twój okręt, piracie? Wiesz co, a może weź swoje zabawki i zmiataj, póki jeszcze możesz, co?
Nie pamiętam, o co <laughs> chodziło na tej walce.
To boli!
No, odbił się. O co tu chodziło?
Ostrzegam. Nie jestem zwykłym kotem.
Nie pamiętam, jak się z nim biło.
Niedobry kotek. Sio!
Ej, bez kitu, naprawdę nie pamiętam.
Shrek rozpoczyna kontratak. Trudno uwierzyć, że mimo wyraźnej różnicy wagi walka może być wyrównana. A jednak na czołach zawodników wyrwij się pot.
Nie wiem, co ja robię. A, już chyba wiem, o co chodzi. Jak biegnie między słupkami, to wtedy trzeba uderzyć w ziemię.
Nareszcie jakiś wyzwanie.
Spadaj!
Tak. <laughs> Przypomniało mi się. Nie powiedziałem, żeby to była najfa- najbardziej fascynująca walka z bossem, jaką w życiu przechodziłem.
No dalej, walnij go pancerną twarzą.
O, z but buty mu spadły.
Będziesz się musiał bardziej postarać.
A. I umarł, mimo tego, że go ani razu nie uderzyłem.
Za chwilę poczujesz zimny pocałunek stali.
Kocie.
E, może go klepnąć, czy coś?
E, po co? I tak już po nim.
Kocie, ale ja na ciebie nie dotknąłem palcem.
Mam cię! I po co ci to było?
Pokonałeś mnie, senior.
Jak ja cię pokonałem, jak ja ci nawet nic nie zrobiłem.
Los twoich rąk.
Słyszysz, Shrek? Facet sam się prosi. Załatw go!
Hmm.
Ja!
Co? Nie, ośle. Nie skrzywdzę małego kota.
Jak to nie? Ty małe kotki jadasz na śniadanie. Wywracasz je na drugą stronę i nosisz jak czapkę. Robisz z nich rękawiczki, obdzierasz z...
O! Bzdura! Na czapkę są za małe, a na śniadanie zbyt łykowate.
Zatem postanowiono. Odtąd będę ci wierny.
Aha, okej. Chciałem cię zabić.
O, tak dobrze to nie ma. Ta rola już obsadzona.
Pokonałeś mnie. No to teraz będziemy przyjaciółmi.
Jestem twoim dłużnikiem. Darowałeś mi życie, choć wynajęto mnie, by cię zgładzić.
Spoko.
Wynajęto? Kto cię wynajął?
No jak to? Król.
E, widzisz? A nie mówiłem, a nie mówiłem. Nigdy nie ufaj kotu bez rodowodu.
Dlaczego ten król zwyczajnie nie da nam żyć w spokoju?
Bo jesteś brzydki, zielony, śmierdzący ogr.
Cóż, jeżeli zaiste chcesz żyć długo i szczęśliwie, udaj się do wróżki chrzestnej. Zmonopolizowała produkcję eliksirów magicznych w całym królestwie. Zaprowadzę cię do niej.
Byłeś tam już kiedyś?
O tak, nie raz i nie dwa zaznaczałem tam teren. Szczęście ma wiele twarzy.
Dlaczego ten osioł ma aparat na zęby?
Ogr! Co tu robi ogr?
Yy, ja w sprawie eliksiru żyj długo i szczęśliwie. Kot mnie namówił.
Ogry nie żyją długo i szczęśliwie.
Jaka wredna małpa.
A teraz wynoś się!
Muszę mieć ten eliksir.
Bez sensu nie sąsisz, osie?
Jedno jest pewne.
Dlaczego osioł ma aparat na zęby?
Ma temperatury.
Nie rozumiem tej gry coraz bardziej. No jeszcze wpierniczyli biednemu małemu kolesiowi.
Ty wiesz, jak ci ładnie, Shrek?
Tak!
No, bardzo dziękuję, ośle.
Wcale nie widać, że to...
A teraz chodźmy, zanim się tu ugotuję.
Ach, już nawet nic nie powiem.
Coś mi mówi, że eliksir, którego szukamy, jest w tej komnacie.
Ja nie wierzę po prostu.
Ja jestem od ciebie zwinniejszy, osła przewyższam intelektualnie, a poza tym ja jemu się przycisnę.
Masz rację, kocie. Wdrap się po tych rurach do szybu.
Shrek!
Zaczekamy tu na ciebie.
Wyglądasz identycznie jak ci wszyscy inni kolesie dookoła.
W pomieszczeniu po prawej była jakaś dźwignia.
Wcale nie widać, że to nie pasuje na ciebie.
Może otwiera drzwi? Na pewno coś wymyślisz.
Powrócę niebawem i co więcej, zwycięski.
Uważaj na elfy i na maszyny.
Jasne. Jasne.
I lustra, jeszcze byś się zagapił czy coś.
Osioł jak zwykle musiał powiedzieć swój mądry tekst. No dobra, coś mnie tu już bije. Rozumiem, że teraz będziemy grać kotem w butach. Ale zdobyciem eliksiru zajmiemy się już w kolejnym odcinku. A ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego, pełnego niesamowitej walki z bossem. I zapraszam na kolejny odcinek. Dlatego dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.